Bardzo. Wszyscy otrzymują fajnie na warsztatach. Czternasty festyn Fundacji Dom. Freddie Mercury się przebudził, aby zagrać dla was We Are the Champions. Najlepsi z najlepszych. I kolejny złoty medal. No warto było ćwiczyć i trenować. Strzały, o tu zawodnik, który głową świetnie gra. O, pani Kasiu, jak on główką zagrał, widziałem to. I kolejny zawodnik, który się świetnie na boisku spisywał, również złoty medal. I za chwilkę medal dostanie Maciek. Maćka poznałem, świetnie podaje piłkę. I medal dla Maćka. Brawo Maciek, świetnie zagrałeś. I mamy medal dla zawodniczki. Wielkie brawa.